Dzień dobry Państwu, Łukasz Kadziewicz, Onet Rano Wiem. Wydawnictwo Nowa Era po raz kolejny oddało głos, scenę i możliwości wyrażenia siebie najmłodszym. Mówię tutaj o dzieciach w klasach 1-4 i 5-8. Po raz kolejny startuje ze świetnym projektem Popisz się talentem. Na ten temat z Marcinem Perfuńskim porozmawiam. Blogerem, autorem Supertaty, ojcem pięciu córek, no, człowiekiem, który idealnie pasuje do rozmowy o dzieciach i rozmowy o emocjach, bo jeżeli rozumiem, ta książka Przygody w Emotilandzie to jest drogowskaz dla nas, dla dorosłych, żeby zrozumieć, jak czują dzieciaki, jak one to nazywają.
Ale ładnie powiedziałeś o tym drogowskazie. Ja jak przyjeżdżałem tutaj, to myślałem właśnie, jak o tym opowiedzieć i pomyślałem, że to jest po prostu trochę taki słownik do rozmowy z dziećmi, nie? A ich językiem, no bo one do nas mówią po swojemu w tych opowiadaniach, ale drogowskaz to też jest dobra nazwa. Dla nas, rodziców zagubionych często w tych relacjach z obecnym pokoleniem dzieci, które się często porozumiewa właśnie emotkami na przykład, nie?
Dokładnie.
Dla nas to jest bardzo trudny język czasami, bo nie wiem, co się za tym kryje.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Marcinie, ale dla nas trudne jest przyznanie się do tego, że my tego prawa jazdy do tego samochodu specyficznego, tak to po prostu próbuję jakąś metafory użyć, nie zdaliśmy albo nie wiemy, jak w ogóle podejść do tego egzaminu.
Że nie wiem. Znaczy czujemy się zagubieni. Nie wiem, czy nie zdaliśmy, bo to pewnie pokaże dopiero moment, kiedy one wejdą już w dorosłość, tak?
Mhm.
I powiedzą, wystawią nam rachunek za to wychowanie. Jest to na pewno trudne, tak? Bo te pokolenia, mam wrażenie, coraz częściej ten język zmieniają, czego na przykład przykładem jest młodzieżowe słowo roku, nie? Co roku mam wrażenie, że coraz mniej rozumiem, co w tym słowniku się znajduje.
Mhm. Dokładnie tak.
Emotki są o tyle fajne, że one są w miarę uniwersalne. To znaczy uśmieszek wiadomo, co znaczy, smutek tak samo, nie? Tylko teraz pytanie, czy dziecko na przykład wysyłając do nas SMS-a z uśmieszkiem komunikuje, że jest szczęśliwe, czy na przykład maskuje smutek, tak?
Mhm.
I w tych opowiadaniach są takie opowiadania, one mnie najbardziej poruszyły, kiedy właśnie okazało się, że dzieci sobie wysyłają takie informacje, maskując tak naprawdę to, co się w nich dzieje. Znaczy wiesz, nie ma zatem takiej zero-jedynkowości w komunikacji, tylko jest trochę taka próba ukrycia tego, że jest mi źle, nie? Ale próbuję się uśmiechać, tak jak inni, żeby nie wypaść z grupy na przykład, nie?
Mhm.
Więc to nie jest takie proste znowu, nie?
Co jeszcze znajdziemy w tej książce? Bo to jest 30 opowiadań, 15 dzieci w klasach 1-4, jeżeli, albo 15 autorów, bo podczas tego konkursu też dajecie wielką szansę. No słuchaj, nie wiem, czy w wieku 12 lat były publikowane twoje teksty, które pisałeś. Te dzieciaki mają ogromną szansę.
Nie. To jest, właśnie też sobie myślę o tych czasach, które przyszły, bo z jednej strony trochę narzekamy na to współczesne pokolenie dzieci, ale zobacz, jakie one mają możliwości, tak?
Mhm.
Debiut w wieku, będąc w klasie pierwszej na przykład szkoły podstawowej.
Tak. O, 7-8 lat.
7 lat, tak?
Mhm.
I no, w naszych czasach to nie było możliwe. Tutaj mają taką możliwość dzieci. Do tego mają jeszcze wsparcie promocyjne, tak? Bo wielkie, duże wydawnictwo publikuje to w naprawdę dobrej, pięknej formie.
Mhm.
Też trzeba tutaj oddać chwałę ilustratorom, że naprawdę każde opowiadanie zilustrowali, musieli je przeczytać i rzeczywiście te ilustracje są bardzo komplementarne. One często uzupełniają treść, pokazują czy wizualizują to, co my możemy sobie wyobrazić. Na przykład to mnie bardzo poruszyło. Jest taka, też tutaj tobie pokażę, o które opowiadanie chodzi, gdzie dziecko na przykład wymyśliło sobie emotkę. To nie chodzi o to tylko, żeby tę emotkę wykorzystywać emotki, które istnieją, tak? Ale też wymyślać emotki i to jest emotka stresu.
Genialna.
Dziecko, które, wiesz, w szkole zamiast się cieszyć, stresuje się i próbuje to wyrazić emotką. I to jest na przykład poruszające opowiadanie, nie?
Aha.
Że często te opowiadania nie są o tym, jak fajnie jest być dzieckiem, ale jak trudno jest być dzieckiem. Więc może nie chcę wskazywać jednego opowiadania, bo to jest 30 bardzo ważnych historii, za tym się zawsze kryje, tak?
Mhm.
Ale są takie opowiadania, w których widać trud dzieciństwa i to jest strasznie smutne, nie? Że my stworzyliśmy taki świat, w którym jest trudno być dzieciom dziećmi.
No właśnie, to jest świetna pozycja dla nauczycieli, edukatorów, dla rodziców, ale tak bezpośrednio. To jak my mamy po całym dniu, często bardzo zmęczeni, zestresowani, wracając do domu rozmawiać z dziećmi o nawet tych pozytywnych emocjach, o radości, o kwestii celebracji tych małych sukcesów.
Mhm. Moja odpowiedź może nie jest zbyt tak błyskotliwa, ale to mi się sprawdza od tych ponad 15 lat, jak jestem tatą, że to jest...
5 córek, uwaga, kamera na mnie. Nie pomyliłem się, piątka.
Zgadza się.
Dziękuję.
Najstarsza ponad 15 lat, najmłodsza 7. Najlepiej się sprawdza obecność. Często jest tak, że my przychodzimy do dzieci jako rodzice z jakąś taką, nie wiem, komunikacją typu chodź dziecko, ja ci wszystko wyjaśnię, mam 15 minut, zaraz ci opowiem, jak wygląda świat.
Mhm.
I zamiast zacząć od pytania, co u ciebie, nie? Nie na zasadzie, co było w szkole, bo to jest strasznie słabe pytanie, zwykle powie dziecko, że jest okej i pójdzie do pokoju, ale zacząć od jakiegoś takiego pytania, na przykład, co dzisiaj dla ciebie było trudne, nie? W tym dniu. I słuchać. I to jest bardzo trudne dla rodzica, bo rodzic często chce, wiesz, wylać z siebie informacje.
Tak, tak, od razu zestaw dobrych rad i rozwiązań.
Ja ci powiem, dokładnie. A dziecko często chce być wysłuchane i to mu wystarczy, tak? To mu pomoże.
Mhm.
Więc jeżeli miałbym radzić nam rodzicom, to na przykład zacząć od pytania i posiedzieć i posłuchać. Mi się to ostatnio sprawdziło, muszę powiedzieć o osobistej historii, bo zmarła moja mama w ostatnich tygodniach i bardzo dziękuję.
Bardzo mi przykro.
I to było przepiękne, kiedy dzieci moje, córki, po prostu do mnie przychodziły i byliśmy ze sobą, często w milczeniu.
Czasem padało pytanie i był czas na odpowiedź. Nie pędziliśmy nigdzie. I wydaje mi się, że ten czas, który nie powinniśmy dzieciom wydzielać, myślę, że na przykład mam dla ciebie 15 minut, koniec, więcej nie, tylko zacząć coś i nie dawać sobie tej granicy czasowej, nawet przeciągać ją w noc, bo czasami ta noc jest też taką przestrzenią, która otwiera dziecko na opowiedzenie więcej o sobie, o tym, co się dzieje na przykład właśnie.
Czyli bycie rodzicem to kwestia niezadaniowa, tak jak w pracy, nie dowożenie, tylko długi bieg, maraton, a nie coś sprinterskiego, że załatwimy to w 10-15 minut i pójdziemy dalej.
No ale życie się tak nie da załatwiać, nie? Takiego, wiesz, wielowątkowego. A ty jako rodzic jesteś ze swoim dzieckiem w każdej przestrzeni, w której ono funkcjonuje.
Mhm.
Znaczy powinieneś być oczywiście, nie? W biznesie jesteśmy od projektu do projektu.
Dokładnie tak. Dowieźliśmy, zapominamy.
Tak, i idziemy do następnego klienta. Twoje dziecko jest twoim klientem na zawsze.
Miłość, czułość, celebracja małych sukcesów to ważna rzecz. Czy w podobnej narracji powinniśmy rozmawiać o tych emocjach, których nie lubimy, o gniewie, o złości, o strachu, o stresie?
Wiesz co, to są rzeczy, emocje, które nam towarzyszą po prostu też, więc to one nie są gorsze, tak? Tylko one są trudniejsze oczywiście do udźwignięcia.
Mhm.
No tutaj znowu się sprawdza bardzo dobrze obecność. To jest też coś, z czym się zmagamy, myślę, bo to chyba każdy z nas jako rodzic, kiedy mamy na przykład nastolatki w domu, gdzie tych trudniejszych emocji jest więcej. Dziecko ma w sobie jeszcze taką radość tego dzieciństwa, natomiast potem zaczynają się schody, tak, bo się też zaczynają relacje na przykład rówieśnicze, które bywają trudne.
Mhm.
I znowu wtedy się sprawdza takie bycie obok. Ja to czasem mówię tak w takim zasięgu wzroku. Ja nie muszę być obecny na zasadzie takiej, trochę jak tutaj, że sobie dialogujemy na przykład z najstarszymi dziećmi, tylko puszczam im takie sygnały, zresztą nawet SMS-ami czasami, słuchaj, jakby co jestem.
Mhm.
Jakby co jestem. I tak przypominam co 2-3 dni i znowu odwołując się do mojej osobistej sytuacji, tak mój kumpel na przykład wysyłał do mnie SMS-y, kiedy miałem ten trudny czas po śmierci mamy, że co 3 dni dostawałem od niego SMS-a, jakby co jestem. I po czwartym skorzystałem z tego jego jestem i się spotkaliśmy, nie?
Mhm.
I myślę, że takie wysyłanie sygnałów dziecku, może nie co 2-3 dni, ale powiedzmy co kilka razy w ciągu dnia, że jakby co to jestem, rzeczywiście w końcu skutkuje, a nawet jeśli nie skutkuje spotkaniem, to daje mu takie poczucie bezpieczeństwa, że jakby co to rzeczywiście ten rodzic jest. Nie?
Chciałem cię zapytać o bardzo ważną rzecz. Ja takim narzędziem, tak, sport dla mnie jest narzędziem.
Mhm.
Narzędziem, które pomaga w rozwoju, w takim uspołecznianiu dziecka, funkcjonowaniu w grupie. A powiedz mi, jak powinniśmy wspierać nasze dziecko? Co skalować, jego talenty? Bo dzisiaj zderzamy się z tym, że w poniedziałek jest dodatkowy angielski, we wtorek konie, w środę siatkówka, w czwartek piłka nożna, a w piątek gimnastyka i logopeda. Odnoszę wrażenie, że nasze dzieci na siłę są przymuszane do tego, żeby znaleźć bardzo szybko swoją drogę. Zgadzasz się ze mną?
Pytanie, kto realizuje ten projekt? Czy to dziecko samo realizuje ze swojego wyboru?
No nie, doskonale wiemy, o czym mówię.
No właśnie. Czy to rodzic projektuje na dziecku swoje niespełnione ambicje?
Tak.
No wiesz,
Jak wyjść z tego korkociągu? Bo za każdym razem rozmawiając z rodzicami słyszę, w klasie każdy chodzi na dodatkowy angielski. W klasie każde dziecko ma wypełniony plan każdego dnia zajęciami pozalekcyjnymi. Takie są najczęściej argumenty.
mamy grudzień, prawda? Moje dzieci we wrześniu zaczęły bardzo dużo zajęć dodatkowych z własnego wyboru.
Mhm.
Daliśmy im taką opcję. Dzisiaj zostały pojedyncze zajęcia, bo sobie przez te 2-3 miesiące zorientowały się, co jest dla nich dobre, co jest dla nich... No, nie odnajdują się w tym. Ja jestem takim rodzicem, który podąża za dzieckiem, a nie wyznacza mu cele. Więc jeżeli dziecko sobie wyznacza cele i z tych celi rezygnuje, bo widzi, że to nie jest jego droga, to znowu ja bym przyjął taką pozycję, okej, jestem twoim towarzyszem, wsparciem, ale nie jestem tym, który ci wyznacza te cele, tylko jestem tym, który zapewnia bezpieczne zaplecze.
Mhm.
To chyba nie o to chodzi w dzieciństwie, żeby do 18 roku życia dziecko się już naprawdę wszystkiego nauczyło, tak? My mamy po 40 parę lat pewnie i albo zbliżasz się do tego wieku, nie wiem.
Ja jestem po 40.
Dobrze, to piąteczka, ja też. Ja mam takie poczucie, że na przykład, że ostatnie 10 lat to jest dla mnie niesamowity rozwój. Tak? To nie jest tak, że zakończyłem edukację w momencie skończenia szkoły, więc to nie jest tak, że chyba do końca tej szkoły musimy w dziecko wepchnąć wszystko, co się da i ono już będzie wiedzieć. Tak? Tylko dać mu też taką przestrzeń wolności, że może do pewnych rzeczy dojść dopiero później, kiedy na przykład wyfrunie z domu. Tak? Nie musi mieć angielskiego na poziomie perfekt, tak, żeby wejść w świat zawodowy, bo i tak go będzie praktykować dopiero potem, kiedy zacznie toczyć rozmowy na przykład właśnie w dorosłości, tak, po angielsku. Więc na spokojnie, jeszcze się nauczy wielu rzeczy.
Drodzy Państwo, moim gościem był Marcin Perfuński. Nowa Era, popisz się talentem. To jest pozycja, którą przygotowały dla nas, dla was, nasze dzieci, te z podstawówki, z klas 1, 4 i 4, 8. Naprawdę warto poświęcić na to czas, żeby rozumieć nasze dzieci i postarać się nauczyć tego, jak najlepiej prowadzić z nimi dialog, żebyśmy nie byli takim zestawem dobrych rad i rozwiązań na każdą sytuację.
Ale byli obecni, to najważniejsze.
Obecność najważniejsza. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.